Rata niższa nawet o 300 zł miesięcznie. Tak, oczywiście jest to możliwe pod warunkiem, że wybierzesz odpowiedni typ oprocentowania. Dzisiaj pokażę na konkretnych ofertach, co się bardziej opłaca, stałe czy zmienne, jaki jest koszt całkowity po 60 miesiącach i uwaga, po obniżkach stóp procentowych, ostatnich obniżkach ponownie się to zmieniło. I tutaj małe pytanie do Ciebie, które z tych oprocentowań, czy to stałe, czy zmienne, generuje wyższy łączny koszt całkowity? Cześć, z tej strony Ronald Szczepankiewicz. Od 15 lat działam w kredytach mieszkaniowych. Co miesiąc robię ranking najtańszych kredytów hipotecznych, a wraz z moim zespołem działamy za 0 zł zdalnie, wieczorami, w weekendy i tłumaczymy umowy kredytowe na język ludzki. Link do kontaktu z nami znajdziesz w opisie pod filmem. Sprawdzimy Ci zdolność kredytową, przygotujemy oferty kredytowe jak w bankach, z tym, że po bankach nie będziesz potrzebował biegać. I pamiętaj, że choć nie jestem wróżką, to dzięki temu, że wiem, co dzieje się na rynku, wiem doskonale, która z ofert jest najtańsza. Od razu, moi drodzy, do konkretów. Przed sobą na ekranie macie oferty, najlepsze oferty ze stałym i najlepsze oferty ze zmiennym oprocentowaniem, podzielone ze względu na wkład własny. W każdym z tych przypadków jest to 20% wkładu własnego, 500 tysięcy złotych kwota kredytu na okres 30-letni. I tak przy najlepszym kredycie, najlepszej ofercie ze stałym oprocentowaniem, przy 20% wkładu własnego, najlepszy na dzień dzisiejszy, czyli na wrzesień 2025 jest Santander z łącznym kosztem całkowitym po 60 miesiącach na poziomie 154 tysięcy złotych. Na zmiennym najlepszy jest Citi, ten koszt po 5 latach jest na poziomie 162 tysiące złotych. I właśnie to jest coś, na co chcę, żebyście Wy zwrócili uwagę. Koszt całkowity po 60 miesiącach, nie koszt całkowity po wszystkich tych latach. Swoją drogą jestem ciekaw, co mieści w głowie, kiedy zapytałem właśnie, co jest tańsze, stałe czy zmienne przez cały okres kredytowania. Nie ma to żadnego znaczenia, moi drodzy. To jest prawdziwa odpowiedź, ponieważ nie patrzymy na łączny koszt całkowity kredytu przez cały okres kredytowania, bez względu na to, czy bierzecie ten kredyt na 20, 25, na 30, na 15 lat, to nie ma większego znaczenia, ponieważ po pierwsze prawdopodobnie nie zostaniecie z tym kredytem tak długo. Może się coś zmieni w waszej sytuacji materialnej, rodzinnej, po prostu pozbędziecie się tego kredytu poprzez nadpłacanie, spłatę całkowitą, sprzedaż mieszkania i tak dalej, nie? Więc 30-letni okres, ja wiem, że ludzie na to patrzą, ale to jest błąd. Patrzymy na łączny koszt całkowity po 60 miesiącach z kilku powodów. Po pierwsze, okres kredytowania na stałce jest 5-letni. Po drugie, w tym czasie tych 5 lat kredyt generuje najwięcej możliwych kosztów, więc jest to taki, można powiedzieć, jeszcze do tego dochodzą jakieś programy, Jakieś produkty typu karta kredytowa, utrzymanie konta, jakieś ubezpieczenia, one się kończą w zasadzie po 5 latach, więc 5 lat jest takim świetnym mianownikiem do porównywania ofert kredytowych, chociaż ja ze swojej perspektywy wiem, moi drodzy, że i tak okres 5 lat to jest zbyt długo, żeby porównywać, ponieważ no prawdopodobnie jeżeli szanujecie swój czas, pieniądze, no to prawdopodobnie będziecie ten kredyt przenosić do innego banku, bo będzie taniej za jakiś czas, nie? I tak w moim przypadku ja brałem kredyt w 2022 roku, jakoś uruchomiony był gdzieś luty, marzec, z oprocentowaniem 8,25. Właśnie finalizuję temat, żeby w Velobanku uruchomić refinansowanie. Jest to moje drugie refinansowanie. Dzięki temu zaoszczędzę prawie milion na odsetkach i skrócę okres kredytowania o 10 lat, nie? A kredyt spłacam dopiero od 2 lat, już go 2 razy przeniosłem, nie? Więc tak to wygląda, jeżeli ktoś wie, co robi i wie, co się dzieje na rynku. Ale wróćmy do tego, co tu się dzieje, tak? Stałe versus zmienne to jest chyba clue dzisiejszego odcinka. Znowu obniżono stopy procentowe, więc prawdopodobnie już te zmienne będzie tańsze, nie? No właśnie tak nie jest. Zwróćcie uwagę, różnica między stałym a zmiennym jest 7,5 tysiąca złotych przez pierwsze 60 miesięcy. Na początku, jeżeli łapalibyście się do Citibanku, co nie jest wcale takie oczywiste, to tak naprawdę różnica na racie jest znikoma. Koszty uruchomienia w tym przypadku nawet są na korzyść, zwróćcie uwagę, zmiennego w Citibanku, tak? Więc w tym przypadku stałe czy zmienne nie jest to takie wcale oczywiste, ponieważ w Citi trzeba wyłożyć z własnej kieszeni 0 zł, żeby uruchomić ten kredyt, a w Santanderze jest to oferta z prowizją lub ubezpieczeniem, no w zasadzie tutaj jest 2% z góry trzeba zapłacić, jest to 10 tysięcy złotych. Więc no, w takim przypadku przy 20% wkładu własnego, jeżeli macie zdolność w Citibanku, ja prawdopodobnie pokusiłbym się, moi drodzy, na zmienne, z racji tego, że prawdopodobnie za jakiś czas znowu będą obniżane stopy procentowe. Te 7,5 tysiąca złotych to nie jest już tak dużo. Tutaj nie jest to takie oczywiste, ale przy 10% wkładzie własnym i są takie osoby, które dzisiaj takie kredyty też biorą, różnica między stałym a zmiennym przez pierwsze 5 lat jest 21 tysięcy złotych i to już jest naprawdę sporo. I tak to wygląda, jeżeli porównujemy stałe i zmienne wśród najlepszych możliwych ofert, tak? Ale najlepsze są tylko jedne, ale niekoniecznie odzwierciedlają to, co się dzieje na rynku. Będą za chwilę te tabelki związane, wiecie, tam porównanie tych wszystkich ofert. Jeżeli chcecie szybciej, to link znajduje się w opisie. Mi zależy na tym, żebyście rozumieli, co się dzieje na rynku, tak? W jakim momencie jesteśmy. Zwróćcie uwagę, czerwona linia to jest wykres z kredytów ze stałym oprocentowaniem, zielona to są kredyty ze zmiennym oprocentowaniem. Różnica między stałym a zmiennym jest na korzyść stałego około pół punkta procentowego, czyli średnio dalej Zmienne jest droższe około pół punkta procentowego, więc o tyle musiałoby RPP obniżyć kolejny raz stopy procentowe. Ostatnio obniżyli o 0,25. Teraz jeżeli by obniżyli znowu o pół, no to wtedy mielibyśmy tak samo tanie oprocentowanie stałe, jak i zmienne. No ale to też tak nie działa, tak? Jak obniżają stopy, to i zmienne jest coraz tańsze dla nowych kredytów oczywiście. Tu jest też ciekawy wykres, jeżeli kogoś to interesuje, to oprocentowanie kredytów ze stałym oprocentowaniem jest bardzo zależne od tego, jak są oprocentowane obligacje Skarbu Państwa, obligacje dziesięcioletnie. Tak? Bank zabezpiecza się na nich, dokleja swoją, że tak powiem, swoje wynagrodzenie i sprzedaje te kredyty troszeczkę drożej niż oprocentowanie tych właśnie obligacji dziesięcioletnich i to jest bardzo taka wyraźna korelacja. Ale dajcie znać w komentarzu, co wy wybieracie, stałe czy zmienne. Jestem bardzo ciekawy. Tak trudnego wyboru z mojej perspektywy już dawno nie było, no bo bardzo zacierają się te wyniki. Jeżeli dołożymy jeszcze do 20% wkładu, dołożymy jeszcze kolejne 30%, to tak naprawdę oferta jest ta sama, niezmienna, nie? Więc jeżeli ktoś ma więcej niż 20% wkładu własnego, no to ma spory dylemat dzisiaj. Moi drodzy, przechodzimy do tabelek, więc wszyscy fani Exceli, zapinajcie pasy, bo teraz jest dużo danych. Dla wszystkich osób, które mnie słuchają, nie oglądają i nie do końca tabelki do nich przemawiają, no to przed sobą na ekranie po prostu macie top 6 najlepszych banków pod kątem właśnie tego, który z banków generuje możliwie najniższy kredyt przez pierwsze 5 lat od uruchomienia, tak? I jest to, co jest istotne, to jest właśnie te top 6 banków dla zmiennego oprocentowania, tak? I tutaj też widać, że te różnice nie są znaczące tak bardzo. Citibank 162 tysiące wygeneruje kosztów, tak? Przy kredycie 500 tysięcy na 30 lat. ING 167, PKO BP 171, 173 PKO SA, Santander 173, mBank 176, tak? Zwróćcie uwagę na jakieś produkty dodatkowe, na koszty początkowe, tak? Gdybym wybierał ofertę dla siebie, a robię to regularnie, jak widzicie, to zawsze wybieram banki, które mają zerowe koszty wejścia. Ja nie chcę płacić żadnych prowizji, żadnego ubezpieczenia na początek. Mogę to płacić w racie co miesiąc, tak, że ona będzie wyższa, ale w żadnym wypadku nie chcę płacić dodatkowych kosztów rzędu na przykład jak Santander 10 tysięcy złotych. Kolejna rzecz jest to, żeby wcześniejsza spłata i nadpłata była możliwie jak najniższa. Zwróćcie proszę uwagę na ekran, to jest nasz kalkulator a propos właśnie nadpłat, tak? Rata kredytu na te 500 tysięcy złotych jest 3200, z czego kapitał to 430, a odsetki 2800 złotych. No dużo, nie? Więc co zrobić, żeby to gdzieś tam obniżyć? Załóżmy, że będziemy nadpłacać 10% raty, nie? 320 złotych miesięcznie nadpłata co miesiąc. Efektem ma być skrócenie okresu kredytowania i zwróćcie uwagę, no 81 miesięcy skrócimy okres kredytowania, nie? Czyli to jest już no, blisko 8-9 lat, nie?
Obniżenie odsetek o blisko 180 tysięcy i łączne koszty o 26% niżej, 10% raty. Dlatego tak bardzo ważne jest, żebyśmy mieli nadpłatę tych kredytów za zero od razu, bo w innej sytuacji no, ta prowizja za wcześniejszą nadpłatę może zjeść nasze po prostu korzyści. Kolejna tabelka, 20% oprocentowanie stałe. Ja już nie będę, moi drodzy, tłumaczyć tych wszystkich ofert. Jeżeli ktoś chce, dajcie pauzę, zajrzyjcie, bo co innego tak naprawdę ma znaczenie, jeżeli chodzi o wybór ofert kredytowych. Dla wszystkich osób zainteresowanych 10% wkładem własnym, proszę, zmienne, 10% stałe. I wspominałem o tym, tak, właśnie przed chwilą, że co innego jest ważne w doborze ofert kredytowych i tak, moi drodzy, właśnie jest, bo najważniejsza jest zdolność kredytowa, tak, ja to powtarzam w każdym odcinku i będę powtarzać, ponieważ co miesiąc te filmy oglądają osoby, które mnie w ogóle nie znają, które pierwszy raz widzą mój film, więc moi drodzy, dla Was bardzo ważna informacja, to, na co powinniście szczególnie zwrócić uwagę przede wszystkim, tak, w doborze ofert kredytowych, to jest bank, do którego pójdziecie po kredyt mieszkaniowy. Zwróćcie uwagę, dwie osoby w gospodarstwie domowym, 12 tysięcy złotych netto, tak? Załóżmy, co mieliśmy? Drugi bank na liście to był bank ING, tak? I on liczy naprawdę dobrze zdolność kredytową, to jest 915 tysięcy złotych. Gdzieś tam niżej był Santander, tak? I Santander miał ma 720 tysięcy zdolności kredytowej, tak? Przy zmiennym. Tak? Mówimy o tym, że zmienne może dzisiaj właśnie zmienne, nie? A tu się okazuje, zwróćcie uwagę, że 200 tysięcy złotych macie niższą zdolność kredytową. I to mówimy tylko i wyłącznie na tym przykładzie, który jest bardzo, ale to bardzo, moi drodzy, taki studyjny, nie? No bo wiecie, para singli, tak? Nie mają dzieci, 30 lat, żadnych innych kredytów, żadnych zobowiązań, perfekcyjny big, mieszkają nie w stolicy, tylko gdzieś tam w dużym, ale nie największym mieście i tak dalej, i tak dalej, nie? Więc to tak, moi drodzy, często nie wygląda, więc przede wszystkim to jest najważniejszy ranking, jeżeli chodzi o to, w którym banku powinniście myśleć w kategoriach właśnie, a może ten, a może inny bank, bo cała reszta, tak jak pokazałem, to już jest kosmetyka, nie? A to jest coś, co faktycznie może spowodować, że będziecie mieć dodatkowy pokój, garaż albo wykończenie tej nieruchomości po swojemu, urządzicie tam środek i tak dalej, bo będziecie mieli na to zdolność kredytową. Ktoś może nie mieć w ogóle pojęcia, co robi, pójdzie do swojego banku. Bardzo dużo osób ma konto na przykład w Millennium Banku, no i okaże się, że ok, Millennium bardzo szybki proces, fajnie, no właśnie tych 200 tysięcy złotych może zabraknąć, nie? Także koniecznie to jest coś, na co powinniście zwrócić uwagę. No i pamiętajcie, że jeżeli chcecie poznać swoją zdolność, no to wchodźcie w opis pod filmem, tam jest formularz kontaktowy Do nas, sprawdzimy Waszą zdolność kredytową za 0 zł, pomagamy przy kredycie hipotecznym. To jest coś, co robimy, moi drodzy, od 15 lat. I tu mam też dla Was ciekawy case. W przypiętym komentarzu macie szablon, w którym pytam Was o konkretny Wasz case, ile zarabiacie z jakiegoś źródła dochodu, więc jeżeli ktoś chciałby, żeby napisać swój konkretny przypadek, bez żadnych danych wrażliwych, to wypełnijcie proszę ten szablon, przyklejcie go jako w formie komentarza pod tym filmem, a ja w jednym z następnych filmów wybiorę 2-3 komentarze, które rzucę na tapet i pokażę na tych konkretnych właśnie case'ach, jak wygląda zdolność kredytowa. Także mamy takiego małego deala. Kto chce szybko, niech pisze do nas na rmkredyty.pl łamane na kontakt, a kto chciałby zobaczyć być może właśnie siebie w kolejnym odcinku, niech napisze komentarz. I na koniec, moi drodzy, jeszcze kwestia refinansowania. Bardzo dużo osób z moich klientów czeka na to, żeby jeszcze stopy procentowe spadły z przeniesieniem swojego kredytu mieszkaniowego, więc w tym momencie chciałbym Wam pokazać, co możemy ugrać na rynku, jeżeli chodzi o konkretne kredyty. Załóżmy, że ktoś ma kredyt już od jakiegoś czasu, 7,5% w skali roku, też te 500 tysięcy złotych łączna kwota kredytu, usuwamy nadpłatę. W ogóle ten kalkulator jest dla Was zupełnie za darmo dostępny na stronie kalkulator.rmkredyty.pl, więc zachęcam do zajrzenia tam. A my robimy refinansowanie. Dzisiaj można dostać w bankach w okolicach 6%. Załóżmy, że ktoś spłaca ten kredyt, nie wiem, od 3 lat, 36 miesięcy i skutek jest taki przeniesienie tego kredytu, że skracamy okres kredytowania. I zwróćcie uwagę, tak naprawdę nic nie nadpłacając, nie zmieniając żadnych specjalnych parametrów, tak? Jesteśmy w stanie skrócić ten okres kredytowania blisko właśnie te 8-9 lat, zmniejszyć łączny koszt kredytu o 40%, to jest 300 tysięcy złotych mniej odsetek do zapłaty, tak? Czyli jeszcze raz, co tu się wydarzyło? Masz kredyt hipoteczny z oprocentowaniem w okolicach 7,5% w skali roku, przenosimy ten kredyt do nowego banku, w nowym banku jest w okolicach 6%, jest to stałe oprocentowanie i w tym przypadku masz krótszy okres kredytowania o około te 8-9 lat, niższe odsetki. Koszt takiego przeniesienia to jest zrobienie wyceny w banku w okolicach 500 zł, wpisy do ksiąg wieczystych i tak dalej, to jest w okolicach tam kolejnych 500 zł. Także za około 1000 zł jednorazowo jesteś w stanie obniżyć te koszty kredytu w bardzo, bardzo znaczący sposób. No i oczywiście my też się tym zajmujemy, pamiętajcie, tak, jeszcze raz powtórzę, działamy za 0 zł, nie generuje nasza współpraca żadnych dodatkowych kosztów, także no, link znajduje się w opisie pod filmem. Ok, moi drodzy, to wszystko w tym odcinku. Pamiętajcie o komentarzu, o którym wspominałem, ze zdolnością kredytową. Jeżeli macie jakieś pytania w ogóle nie związane ze zdolnością, tylko cokolwiek, o co chcielibyście mnie zapytać, piszcie proszę komentarze. Wszystkie czytam, na merytoryczne staram się odpowiadać. Tak jak wspomniałem, w tym odcinku to wszystko. Do zobaczenia, cześć!